Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak sprawdzić, czy wymienić już pora łańcuch rowerowy. Pamiętajcie, łańcuch rowerowy to jest pierwszy element, który Wam się zawsze psuje w napędzie rowera. Napęd roweru to jest nic innego jak korba, właśnie łańcuch i kaseta lub wolnobieg lub zębatka, jeżeli jest to jednobiegowy rower. Najpierwszy zawsze się psuje właśnie łańcuch. A zepsucie łańcucha polega na niczym innym, jak zobaczcie, łańcuch składa się oczywiście z ogniw, ale każde ogniwo ma w sobie taką obrotową tulejkę, nie? To każde to jest właśnie taka tulejka obrotowa na łańcuchu i one, jak się łańcuch zużywa, to powstaje między nimi coraz większy dystans, dlatego że te tulejki po prostu się też wycierają i to się całe rozciąga. Zepsucie łańcucha rowerowego, czyli jego wyeksploatowanie lub po prostu uszkodzenie, to jest nic innego jak jego większe przestrzenie pomiędzy poszczególnymi ogniwami. Im większe są te przestrzenie, tym bardziej, ale brudny ten rower, no dawno go nie myłem. Ostatnio, zresztą tak jak zawsze, ostro po polach jeżdżę, to <laughs> widać zapis. Słuchajcie, no łańcuch jak się zużywa, to wtedy on mocniej przez te przestrzenie, które się powiększają między osobnymi ogniwami, czyli coraz większy dystans się robi, coraz większe jest też ciśnienie, czyli po prostu napieranie na koronkę, czyli ząbki waszej korby. Czyli po prostu korba coraz bardziej te ząbki wciskają, coraz mniej ząbków ciągnie łańcuch i dlatego się coraz mocniej te ząbki zużywają, dlatego że mniejsza ilość ząbków pracuje w ciągnięciu łańcucha. Analogia jest taka sama na waszej kasecie lub wolnobiegu, czyli im większe są przestrzenie między ogniwami, bardziej wyciągnięty łańcuch jest, przetarte są te tulejki, to też jest właśnie większe ciśnienie na każdą zębatkę, a dokładniej na każdą koronkę, czyli ząbek, który jest w waszym tylniej tej choince. I też to powstaje szybciej i też powstaje wtedy szybsze jego zużywanie. No i w tym filmie, jak widzicie, dowiecie się, dlaczego tak się dzieje i o co chodzi z tym łańcuchem. Pamiętajcie też, jedna ważna rzecz jest taka, że łańcuch zużywa się najszybciej, a więc jak będziecie częściej wymieniali łańcuch, to macie duże korzyści, duże oszczędności, dlatego że jak łańcuch będzie wyciągnięty, te tuleje się oddalą, to szybciej Wam będzie się zużywała korba, wolnobieg czy kaseta. A jak łańcuch będziecie wymieniali częściej, to wtedy łańcuch cały czas będzie miał dobre napięcie i cały czas nie będzie wyciągnięty, a tym samym będzie dużo wolniej się zużywały te koronki, te ząbki w korbie czy w tylnym elemencie napędu waszego roweru. Oczywiście w tym filmie mógłbym powiedzieć Wam, jeździcie na trzy łańcuchy, czyli popularną metodą i to jest ok.
Powiem Wam, metoda jest bardzo spoko. Metoda na trzy łańcuchy polega na tym, że kupujecie do każdego korby i tylnego części napędu, czyli kasety lub wolnobiegu, trzy różne łańcuchy. Znaczy trzy takie same łańcuchy, ale trzy rodzaje łańcuchów i zamieniacie je, powiedzmy sobie, po przejechaniu około 700 km czy 1000 km. Ten łańcuch pierwszy zdejmujecie, zakładacie następny nowy łańcuch. Znowu po przejechaniu tych 1000 km znowu zdejmujecie ten łańcuch i zakładacie trzecią wersję łańcucha. I po przejechaniu już 3000 km, czyli na tamtym łańcuchu, ponownie zakładacie ten łańcuch, który był pierwszy w użytku. I tak cały czas ten cykl powtarzacie aż do zjechania całego napędu. Metoda na trzy łańcuchy jest bardzo dobra, jest bardzo często stosowana przez kolarzy, przez ludzi, którzy pokonują trasy na dużych dystansach, dlatego że to jest metoda dobra i ona długo pożyją wasze właśnie napędy. Tylko że, jak wiecie, ja jestem dosyć dużym praktykiem, czyli nie jestem snobem rowerowym, nie muszę mieć wszystkiego ponapisywanego, wszystko, żeby miało swoje jakieś oznaczenia. No nic z tych rzeczy. Ja jestem praktykiem rowerowym, który naprawdę, zanim się spasł, jeździł bardzo dalekie trasy rowerowe. Bardzo dużo rocznie robiłem tysięcy kilometrów, a więc mam duże, powiedzmy sobie, przeżyte <laughs> dystanse na rowerach. To od razu Wam powiem, jak to wygląda. Mianowicie na trzy łańcuchy metoda super, bardzo się sprawdza, tylko właśnie, że co akcentowałem, to jest dobre, to jest opłacalne, jak macie drogie te napędy. Czyli jak wasza korba kosztuje 300, jakaś tam, wiecie, nie? Jakaś tam złota korba za 300 i wasza kaseta lub wolnobieg też kosztuje full kasy, to wtedy te trzy łańcuchy to się opłacalne i ja zdecydowanie Wam wtedy polecam. Prawdą drugą jest fakt też, że jak kupicie sobie cały zestaw napędu, patrzcie, ja mam mówić Wam, jak sprawdzić rozciągnięty łańcuch, ale ile rzeczy się dowiecie w tym filmie, jak dużo przydatnych rzeczy gościa, który z praktyki już Wam mówi. To pamiętajcie, kaseta czy wolnobieg plus łańcuch plus korba. Jak nowe kupicie sobie w zestawie, to zapłacicie około 150 zł za jakieś tam simanko, które Wam wystarczą w większości ludzi, w większości przypadków na parę lat, w zależności jak to często jeździ. Czyli tych trzech łańcuchów niekoniecznie Wam się też opłaca wtedy zmieniać, się babrać, dlatego że cały ten zestaw nie jest za drogi. Od razu Wam polecam, może nie trzy łańcuchy, ale jak dwa sobie będziecie stosowali łańcuchy, naprawdę dużo kasy za tym zaoszczędzicie. Jak będziecie co 1000 km zmieniali ten jeden łańcuch, wymieniali go po prostu, wtedy naprawdę ten Wasz sprzęt, ten napęd będzie działał bardzo długo. No dobra, zdradziłem Wam mnóstwo cudownych tajemnic i teraz o wyciągnięciu łańcucha, jak sprawdzić, czy on jest jeszcze nadający się do użytku.
Czy nie. Możecie to zrobić na różną metodę. Od razu Wam mówię, ja Wam powiem o tej metodzie, dlatego że ona jest najlepsza. Jest najlepszą z najlepszych metod. Nie ma lepszych metod i niech Wam inni nie wciskają, że są lepsze metody, bo nie ma. Możecie to zmierzyć na przykład linijką. <laughs> Oczywista, stara metoda, prosta, ale nie jest taka dokładna. Możecie rozciągnięcie łańcucha też mierzyć przecież suwmiarką, czyli wkładacie suwmiarkę i sprawdzacie, jaka jest odległość między tymi poszczególnymi ogniwami, czyli musicie mieć tą wartość znajomą, bazową, czyli punkt odniesienia znany. Tylko po co macie takie rzeczy pamiętać, jak sobie kupujecie klucz do sprawdzania łańcucha, rozciągu łańcucha, który kosztuje, mnie kosztował on 5 zł. Możecie go kupić za 10, za 12 zł, ale generalnie dużo poniżej 20 zł. Raz kupicie ten klucz, raz kupicie ten klucz i Wam starczy do końca życia. Dosłownie, bo nim nic nie odkręcacie, nic nie kręcicie, żadnego ciśnienia na nim nie ma. Ten klucz jak raz sobie kupicie, to Wam do końca życia styknie. Te klucze, tak jak każdy mówi w każdych filmach, tysiąckrotnie, zobaczcie, one mają dwa oznaczenia. Tutaj mam 0,75, a w zasadzie 0,75, a tutaj mam 1,0. I tutaj chodzi w tych dwóch oznaczeniach o to, że one Wam pokazują, kiedy łańcuch jest do wymiany. Słuchajcie, teraz najważniejsza rzecz. Jak łańcuch macie nowy, czyli całkowicie nowy łańcuch, taki jak ja mam tu założony, nowy łańcuch do trochę zużytego już <laughs> napędu, bo mi wolnobieg trzasnął, czyli mam nowy wolnobieg, <laughs> nowy łańcuch i zużytą korochę korbę. No tak nie powinno się tak robić, ale ja tak robię, bo mi się nie chce nic kupywać, a w zapasie miałem jeszcze kilka tych elementów. Dobra, jak macie ten nowy łańcuch, jak jest całkowicie nowy łańcuch, to ten klucz Wam nie wejdzie w ogóle. Czyli zapamiętajcie, zobaczcie, jak ten klucz jest skonstruowany. Tutaj jest zapadka na łańcuch, czyli najpierw wkładacie tą część w ogniwo łańcucha, czyli ogniwko łańcucha sobie tutaj zakleszcza się o to i wtedy ten młoteczek, który macie tu, najpierw badacie na 0,75, nie? I ten młoteczek, który macie tutaj, on Wam nie zmieści się w ogniwo łańcucha. Czyli jak sobie tak położycie, czyli w ten sposób, zobaczcie, po prostu zakleszczam o łańcuch, widzicie? Tu włożyłem, zakleszczam o ogniwko łańcucha i zobaczcie, tu kładę młoteczek. Widzicie? Nie wchodzi. No niech wchodzi, o patrzcie, łańcuch mogę naginać tym, a młoteczek nie chowa się w łańcuchu. Nie chowa się, bo się opiera o łańcuch. Czyli co to znaczy, że łańcuch jest nowiuteńki, jest w ogóle niewyciągnięty. Na 0,75 teraz robiłem. No i na 1,0, czyli jeszcze mocniejszym wyciągnięciu, no to już całkiem nie ma szans. Zobaczcie, już przy końcówce ogniwa łapie, czyli w ogóle nie ma szans to wpaść. Czyli to oznacza, że wasz łańcuch jest w ogóle nie wyciągnięty. Natomiast, i teraz słuchajcie, jeżeli wasz ten klucz wpadnie w tą dziurę w łańcuchu, czyli zakładacie sobie klucz na łańcuch i Wam by on wszedł, czyli ja muszę go ręcznie, a mi nawet ręcznie chyba jak go będę starał się, o, teraz go ręcznie wcisnąłem, czyli on mi nie wpadnie, tylko ja musiałem go tak pod różnymi kątami powpychać. To słuchajcie, jak Wam teraz tak łatwo wpada, jak Wam łatwo wpada i tak będzie wyglądał Wasz łańcuch, czyli po prostu jak będziecie go kładli, ciężko mi go wyjąć, jak będziecie go kładli i ten młoteczek by wpadał do środka, tutaj nie zakleszczę, bo mi normalnie nie wejdzie, to wtedy łańcuch macie wyciągnięty. I teraz najważniejsza rzecz. Względem oznaczeń. Jeżeli Wam wejdzie ten klucz w ten łańcuch lekko na 0,75, to wtedy ten łańcuch jeszcze możecie używać. Możecie go używać, ale już musicie mieć z tyłu głowy, że już powinniście w tej chwili myśleć o wymianie łańcucha na kolejny lub nowy, bo 0,75 to już trochę obrywają Wasze ząbki na korbie czy wolnobiegu lub kasecie. Jeszcze nie jest tragedia, ale już powinniście w tej chwili prawdopodobnie wymieniać łańcuch na nowy. Możecie oczywiście na nowy, ja Wam polecam metodę na 2 lub 3 łańcuchy, czyli na ten kolejny zestaw łańcucha. Natomiast jak jeden macie już, czyli wpada łańcuch całkowicie, to już w tej chwili nie możecie jechać. Jakby Wam wpadło jeden, w tej chwili już nie powinniście w ogóle jeździć na tym łańcuchu, powinniście go natychmiastowo, błyskawicznie wymieniać na nowy. Czyli skrótowo 0,75 łańcuch jeszcze możecie jeździć, ale już musicie mieć na uwadze go wymianę jak najszybciej na kolejny, a jeden to już absolutnie nie możecie jeździć, dlatego że już Wam będzie mocno niszczył korbę lub wolnobieg czy kasetę. Filozofia żadna. No i dlaczego ten klucz jest najlepszy? No o, już się ubrudziłem od łańcucha. Słuchajcie, dlaczego to jest najlepsze? Dlatego, że linijka jest niedokładna, suwmiarka jest dokładna, ale jest niewygodna, bo musicie się z tym rąbać. Ten klucz jest płaski, on nic nie zajmuje miejsca, styknie Wam do końca życia. Mierzy się nim po prostu dosłownie. Ile się czasu mierzy? Dosłownie sobie jedną sekundę mierzy, nie? Jedną sekundę, tyk, tyk. Nie wchodzi. O, super, łańcuch dobry, jeżdżę. Koniec pomiaru. Suwmiarką byście musieli włożyć, rozłożyć, przypomnieć sobie, jakie to milimetry muszą być odstępu między ogniwami. Bez sensu. No najlepiej kupcie sobie taki klucz za piątaka, czy 12 zł, czy ile nie dacie. Poniżej tak 20 zł to jest najlepsza wasza inwestycja, jaka może być. To jest właśnie ten klucz do pomiaru wyciągnięcia łańcucha. I jeszcze z tej praktyki Wam powiem, no dobra, no jeździcie na 2 czy 3 łańcuchy, no to w pewnym momencie te 0,75 będzie już na każdym łańcuchu, a potem już 1,0 na każdym łańcuchu, nie? To dobre by było pytanie, jakby ktoś mi je zadał, ja je wyprzedzę te pytanie, to wtedy oglądajcie, czy macie, powiedzmy sobie, ta wasza kaseta, czy wolnobieg ma ostre zęby, czy takie kwadratowe, jak ja mam tutaj. Zobaczcie, koronki pięknie zarysowane są, bo to jest nowy wolnobieg. To wtedy nie macie do wymiany tutaj oczywiście ani wolnobiegu, ani korby, jak ma ładne koronki, czyli ząbki, tylko macie do wymiany łańcuch.
Natomiast raczej się, jak będziecie jeździli na trzy łańcuchy, nie będzie tak, że będzie wszystko ładnie, pięknie. Jak wyeksploatujecie trzy łańcuchy, być może, zależy jakie macie twardości ten napęd, być może jak kupicie wtedy sobie nowy łańcuch, to być może byście jeszcze pojeździli, aczkolwiek mogłoby być mocne chrobotanie, dlatego że nowy łańcuch i tak będzie już trochę inaczej dorżnięty niż te dwa elementy napędu. Ale prawdopodobnie pamiętajcie jedno, trzy łańcuchy jak stosujecie, to macie gwarancję, że prędzej to wszystko naraz wyeksploatujecie po wielu latach, niż jakbyście jeździli na jednym napędzie, czyli na jednym łańcuchu, który by Wam to wyeksploatował powiedzmy w ciągu roku. Trzy łańcuchy to powiedzmy trzykrotna długość życia. Oczywiście to mówię w teorii, bo to dużo czynników zależy, ale łopatologicznie, najprościej mówiąc i najbardziej logicznie, to trzy łańcuchy wydłużają trzykrotnie długość życia waszego całego napędu względem użytkowania jednego łańcucha, który będzie na jednym życiu przerżnie wszystko, że nic nie będzie się nadawało do użytkowania i wszystko będzie, cały napęd, czyli korba, wolnobieg czy kaseta plus łańcuch do wymiany, a często jeszcze dodatkowo rolki od przerzutki tylnej. Dlatego zabawa na trzy łańcuchy jest najlepszym rozwiązaniem, ewentualnie dwa łańcuchy, aby to wszystko ładnie wyeksploatować, aby jak najrzadziej wymieniać cały napęd i jak najmniejsze ponosić koszty. Rzekłem Wam to wszystko. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu, za polubienia, subskrypcje, przelewy, uznania, wyrazy miłości i wszystko inne. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!